Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić kod PIN, którym będziemy mogli odblokowywać konsolę Nintendo Switch 2. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki System. W tym miejscu zjeżdżamy w dół do opcji Lock System i przełączamy tę opcję na włączoną. Następnie wybieramy opcję OK i ustawiamy kod PIN od 8 do 4, od 4 do 8 cyfr. Dajemy OK i potwierdzamy nasze hasło identycznym kodem PIN. No i teraz ten PIN już działa. Teraz musimy wpisać PIN, żeby odblokować naszą konsolę. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!